Dzień dobry, dzisiaj masa dzień, chyba 83, jakoś tak, tak mi się wydaje. Zawsze zapominam, zawsze ktoś tam napisze, że brain fog spowodowany, nie wiem, różnymi rzeczami. Ale prawda jest taka, że ja codziennie nagrywam te materiały i musicie wziąć pod uwagę, że przez takie codzienne nagrywanie to niestety, ale perspektywa się trochę traci. No po prostu ja już następnego dnia nie pamiętam, o czym nagrywałem poprzedniego dnia, a co dopiero, który był numer odcinka, zwłaszcza że codziennie ten numer odcinka zmieniam i już po prostu mi się to w oczach mieni. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że kolejny odcinek jest i będzie jeszcze przez długi, długi czas. Oczywiście, jeżeli zainteresowanie odcinkami będzie wciąż. Tak sobie tak myślałem dzisiaj właśnie o tym retrospekcyjnie, że tak naprawdę jest wiele osób, które siedzą od początku vloga, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. I zastanawiam się, czy jest choć kilka osób, które od początku tego vloga ze mną są i są na masie albo na redukcji i cały czas to kontynuują, bez jakichś takich większych przerw, bez odstępstw, takich z tytułu, nie wiem, własnego widzimisię, bo czasem odstępstwa z tytułu takiego życiowego się zdarzają, bo oczywiście no nie ma co mówić, no nie każdy ma życie ułożone pod kulturystykę. Ja od dawna, dawna sobie pracowałem w taki sposób nad swoim życiem, żeby można było, żeby mógł, można powiedzieć, że z kulturystyki żyć w jakiś sposób, czyli wszystkiego, co z tym jest związane. Zatem mam ten przywilej, czy też nie, no jakby ja lubię myśleć, że sobie na to zapracowałem bardziej niż że jest to przywilej, bo przywilej to mi się kojarzy z czymś, co się dostało tak po prostu. W każdym razie to jest zrozumiałe, że czasem komuś się może noga podwinąć i tak dalej, więc tutaj wiecie, norma. Natomiast jestem ciekaw, czy właśnie ktoś przerywanie, czy też nie, od początku swoją drogę ze mną kontynuuje. Przez te 83 już dni w sumie, ile to będzie 83 dni? Powiedzmy, że 2 miesiące to jest 60 dni, 3 miesiące to prawie 90, to będzie już prawie 3 miesiące, nie? No coś takiego. Kurde, kawał czasu, 1/4 roku.
Jak to zaczynałem, to nie przypuszczałem, że tyle wytrwam. <laughs> Wydawało mi się, że jest to niemożliwe do zrobienia, ale jednak się udało, czy też nie udało. Bardziej powiedzmy, znowu lubię myśleć, że skoro sobie postanowiłem, to po prostu to zrobiłem. Na ile to jest tak naprawdę prawda, to ciężko mi powiedzieć. Ja sobie już będę robił tutaj, pozwolicie, jedzenie. To ciężko mi powiedzieć, ale tak jak mówię, no ja lubię myśleć, że nie było to kwestią przypadku. Fruity Bubbles. Polecam. Bardzo dobre białeczko. Aczkolwiek jeżeli ktoś kupuje je na co dzień do używania, to proponuję kupić mniejsze białko, nie dwukilowe, i zamieniać z jakimś innym smakiem, bo po czasie ten Fruity Bubbles robi się taki, tak się trochę, nie wiem jak to powiedzieć, no odniechcewa się go, robi się taki, nie ma efektu wow, może tak powiem, bo jak na przykład miałem to kafe Mocha Latte, czy jak tam się to nazywa, czy mocha, chyba mocha, nie wiem, zaraz mi ktoś poprawi w komentarzu, to miałem tak, że codziennie miałem wrażenie, jakbym tego białko jadł po raz pierwszy, bo było takie dobre, że to po prostu miazga, nie? To samo było, jak miałem ten chocolate fudge, było po prostu bardzo dobre czekoladowe białko i codziennie miałem takie wrażenie, że zajebiste, nie? A z tym Fruity Bubbles jest tak, że jednak na początku myślicie sobie, że zajebiste białko, a po tygodniu, powiedzmy, stosowania codziennie macie już dość tego posmaku, więc jakby to jest jedyny minus tego białka. Natomiast jeżeli ktoś rotuje sobie, czyli na przykład ma ten Fruity Bubbles i jeszcze jakiś inny smak i na przykład, nie wiem, 2 dni taki, 2 dni inny, to jest to mega dobra opcja, dlatego że ten smak się odświeża i znowu jest naprawdę, naprawdę dobry. Muszę Wam się przyznać do jednej rzeczy. W zasadzie mam nadzieję, że Mateusz tego nie ogląda, bo już się ze mnie moja Sylwia śmiała, że dałem radę chyba temu tosterowi. <laughs> Znaczy, na początku myślałem sobie, o, cóż za inteligentny toster. Dostosowywuję się do kształtu tostów, aby można było po prostu robić takie tosty grubsze, bo toster zazwyczaj jest dostosowany do ludzi, jak to powiedziała Sylwia, normalnych, a nie do mnie, czyli nie do osób, które ładują do tostów kurczaka, ser i jeszcze Bóg wie ile szpinaku. Zatem te tosty moje są grubsze niż tosty przeciętnego, o, mam nadzieję, że to wam nie zepsuje, przeciętnego człowieka. A zatem z moim tosterem wydarzyło się to.
I na początku myślałem, że o, ten ząbek jest po to, żeby regulować po prostu grubość tostera. Ale nie, okazało się, że to się po prostu odłamało. Więc tak to wygląda. Natomiast mnie znacie, póki toster działa, to znaczy, że działa. Zatem nadal robi swoją robotę, sprawdza się świetnie. Zresztą jak widać, tosty wychodzą przekozackie, zatem nie ma co narzekać. Tylko trzeba dalej wózek pchać. To takie ciągłe zmiany perspektywy i przerywanie, ale chcę, żebyście mnie mieli z najlepszej strony, czyli od przodu. A tak mówiąc szczerze, to no chyba toster załatwiłem, ale nie załatwiłem na amen, co jest dla mnie istotne, więc jeszcze chwilę mi posłuży. Mam nadzieję, bo jest to najlepszy toster, jaki miałem kiedykolwiek w swoim życiu i jak mi się zepsuje, to będzie mi bardzo, bardzo przykro. Ale dzisiaj mam dzień wolny, co oznacza dzień praktycznie bez węglowodanów, bo oprócz tego posiłku to następne węglowodany mam dopiero w kolacji. Nie przeszkadza mi to zupełnie, bo powiem Wam, że już tego jedzenia jest naprawdę na tyle dużo, że nawet czasem mam tak, że wyczekuję na te dni nietreningowe, żeby właśnie troszkę sobie odpocząć, troszeczkę sobie od tego jedzenia oddychnąć. No i plus jest taki, że człowiek ma na co czekać cały dzień, bo wieczorkiem oczywiście wchodzi mój ukochany kleik ze smażonym bananem, który wciąż po takim okresie mi się jeszcze nie znudził, więc musicie wziąć pod uwagę, jakie to musi być pyszne, że po takim czasie się to nie nudzi. Co prawda kończy mi się najlepszy kleik na ziemi i bije się sam w sobie, czy go zamawiać, czy nie. Mój wewnętrzny Żyd mówi, żeby nie zamawiać, no bo w sumie po co? Jak to jest w zasadzie taki sam kleik jak ze zwykłej mąki. A z drugiej strony mój wewnętrzny leń mówi, żeby zamówić, bo mimo tego, że jest to taki sam kleik, bo w smaku, jak się doda ten drop smakowy, to powiem Wam, że naprawdę większej różnicy nie ma. To jednak różnica pojawia się na poziomie szybkości przygotowania. <laughs> Bo jednak mąkę, jak macie zwykłą, to trzeba ją najpierw rozmieszać z wodą skrupulatnie, później do mikrofalówki jeszcze włożyć, żeby ona się podgotowała. No bo taką surową mąkę to nie za bardzo fajnie jeść. Czekajcie, ja sobie suple wyciągnę. Nie za bardzo fajnie jeść taką surową mąkę.
No więc to jest zawsze trochę więcej roboty. Czy wiadomo, że to nie jest dużo roboty, ale ja jestem leniwy, więc dla mnie dużo to jest pojęcie bardzo względne. <clears throat> Stąd też, o, może Wam przewinę, co biorę. Więc tak, idzie rano NAC, jedna kapsułka 600 mg, karczoch na poprawę trawienia. Następnie idzie 3 gramy tauryny, 3 razy dziennie po 3 gramy. Następnie idzie magnez, którego nie mogę znaleźć. O jest, dobra. Następnie idzie 200 mg taurynianu magnezu. Wszystko oczywiście dostępne na Gymshopie, oczywiście z moim kodem. Następnie idą 3 tapsy omega 3, jedna tapsa Super K, witamina K, dwie tapsy Cystone, witamina D, Ariuna, Liv 52, nattokinaza, cytrus, bergamot, leki na ciśnienie, leki na ciśnienie. Dużo osób się pyta mnie, jakie ja mam leki na ciśnienie, jaką dawkę. Słuchajcie, ja mam leki na ciśnienie, które mi dobierał lekarz i naprawdę polecam tak robić. Oczywiście ja na przykład u swoich podopiecznych niektórych stosuję takie rzeczy jak no gdzieś tam drobne leki na ciśnienie, czy głównie tutaj mówię oczywiście o leku, o którym zapomniałem teraz, jak się nazywa, mniejsza o to. W każdym razie bardzo popularnym ostatnio, co się zdarza, natomiast to są bardzo niewielkie ilości i głównie spowodowane jest to tym, żeby gdzieś tam kontrolować to ciśnienie, ale jeśli macie problem faktycznie z ciśnieniem tętniczym krwi, to należy się udać do lekarza i dostosować dawkę leków personalnie, osobiście, bo niestety, ale prawda jest taka, że od tego jest lekarz, żeby Wam dawkę leków na ciśnienie dobrał. I może się wydawać, że leki na ciśnienie, no to co za różnica, nie? Ale różnica jest naprawdę duża, bo nie każdy ma ciśnienie spowodowane tym samym, co jego kolega, czy też rówieśnik. I nawet jeżeli nasza waga jest podobna i jakby tutaj wszystkie parametry są takie same, to może się okazać, że przyczyna powstawania nadciśnienia jest zupełnie inna I można sobie napykać naprawdę srogiej biedy. Zatem nie polecam Wam dobierania leków na ciśnienie samodzielnie, bo jest to po prostu niebezpieczne. Więc nie igrajcie z takimi rzeczami. Jest mnóstwo leków, które powodują zwiększenie wychwytu na przykład potasu, co jest bardzo niebezpieczne dla naszego serca, zwłaszcza jeżeli są pewne osoby, które ten potas uzupełniają w nadmiarze albo mają bardzo duże niedobory sodu w diecie i taki dysbalans elektrolitowy może nas doprowadzić do na przykład zatrzymania akcji serca, co oczywiście jest dość hardkorowym skutkiem ubocznym, ale no, słuchajcie, wszystko się zdarza, nie? Więc jakby ja naprawdę zachęcam do tego, żeby nie dobierać leków na ciśnienie samodzielnie, nie pytać się o rady odnośnie doboru leków na ciśnienie swoich kolegów, swoich znajomych, tylko faktycznie udać się do dobrego lekarza kardiologa, dobrać to w taki sposób, jak powinno być dobrane i po prostu mieć pewność, że wszystko jest dobrze i wszystko jest pod kontrolą lekarza. To daje Wam też taki plus, że nie musicie się bawić w jakieś szemrane recepty i tak dalej, tylko po prostu macie stały lek przypisany od lekarza, idziecie, dostajecie receptę, jak potrzebujecie, dzwonicie, lekarz rodzinny Wam wypisuje stałą receptę i nie ma żadnego problemu. Dobra, paka od Gymshopu dotarła. Widać mnie? Chyba mnie widać. Paka od Gymshopu dotarła, więc zobaczymy, co tu mamy. Na pewno mamy tutaj jeden bardzo tępy nóż, który <laughs> należy chyba naostrzyć, bo nie jestem w stanie nawet otworzyć paczki. Dobra. Okidoki. Więc tak. Oprócz tego, że rozwaliłem pół kuchni, to mamy tutaj dekstrozę. No oczywiście dekstroza idzie cały czas u mnie w dzień treningowy, w trakcie treningu. Jest jej 40 gramów w dni normalne treningowe i 60 gramów w dni treningowe wysokie. I mamy kolejno białko słony karmel. Sylwia ocenia bardzo wysoko, mówi, że bardzo, bardzo dobry. To jest jeden z niewielu, których może jeść, bo nie ma czekolady. Oraz Millionaire Cake. Też jestem ciekawy. Wygląda ten Millionaire Cake, szczerze mówiąc, jak, nie wiem, to się chyba nazywało krówka? Czy coś takiego? Tak to mniej więcej wygląda. I jeszcze wziąłem sobie mój Chocolate Hazelnut. Mówię mój, bo Sylwia niestety z tytułu uczulenia na kakao go jeść nie może. Cystone, o którym Wam mówiłem już rano. Oczywiście taurynian magnezu. Ja biorę magnez w formie taurynianu ze względu na to, że po prostu miałem wrażenie, że od cytrynianu miałem po prostu problemy żołądkowe, więc tak to wyglądało. Omega 3.
Razy 2, omega 3 razy 2, czyli w sumie omega 6. Taki dowcip. Tryptofan to leci u mnie cały czas. Lecz zacząłem to stosować na redukcji i leci przez całą masę, bo pomaga mi to naprawdę, jeżeli chodzi o kwestię zasypiania i snu. Tauryna, no to już mówiłem, to u mnie całorocznie. Citrus bergamot na poprawę lipidów też całorocznie. Krill oil też całorocznie. Koenzym Q10 też u mnie całorocznie leci. Witamina D3 całorocznie oczywiście. Tutaj widzę, że mi chłopaki jeszcze laktoferynę dodali. Laktoferyna to jest takie bardzo fajna rzecz, która wspomaga wchłanianie żelaza. Jak ktoś ma na przykład problemy właśnie z duże problemy z żelazem, a w zasadzie z wchłanianiem żelaza, to znaczy żelazo jest na przykład wysokie we krwi, natomiast jest bardzo niski poziom ferytyny, oznacza to, że na drodze wchłaniania są jakieś problemy i wówczas dodanie takich rzeczy jak witamina C czy laktoferyna może właśnie wspomóc ten proces wchłaniania tego żelaza, więc to jest bardzo fajna opcja. Zatem tak to wygląda, to jest tyle, żeby było, o, już nic nie ma. No i generalnie tak to wygląda. Nie wiem, czy wam to zoomować, już chyba nie ma sensu. Jak ktoś oczywiście chciałby mnie wesprzeć, to może również zamówić sobie taką paczuszkę na Gymshopie z moim kodem OLSZEWSKI z odpowiednio dobranym rabatem, czyli minus 7% na całe zakupy, więc zawsze to lepiej taniej niż drożej. Dzięki serdecznie, jeżeli ktoś faktycznie użyje. Aha, i oczywiście chodziło mi o telmisartan wcześniej. Jeżeli chodzi o kwestię tych leków na ciśnienie, bo akurat tak się złożyło, że zaraz jak przestałem nagrywać, spojrzałem na Instagram i pytanie pierwsze, które zobaczyłem na Instagramie, to czy używam telmisartanu. Ostatnio dość bardzo popularny temat, znaczy sam nie znam, nawet nie jest sam telmisartan, tylko ogólnie te problemy z ciśnieniem i chęć diagnozowania i leczenia samodzielnego. Więc tak, no, telmisartan generalnie może być bardzo pomocny, jeżeli chodzi o kwestię kulturystyki i u niektórych zawodników stosuję 20 do 40 mg dziennie. Natomiast to są takie bardzo, bardzo, można powiedzieć, dawki zachowawcze, dlatego że ja nie jestem lekarzem i uważam, że lekarz powinien dobierać dawki takie typowe, więc jak ktoś ma naprawdę poważne problemy z ciśnieniem, to już odsyłam do lekarza i nie bawimy się w takie rzeczy. Lekkie problemy można tam korygować oczywiście za zgodą obu stron. I oczywiście przypominam, że nie jestem lekarzem, to nie jest żadna porada medyczna. Nie zachęcam do stosowania żadnego rodzaju środków ani sterydowych, ani farmaceutycznych samych w sobie, więc o tym pamiętajcie. Dobra, wybrałem się do urzędów pozałatwiać parę spraw.
No i jak zwykle przerwa na <laughs> odpompowanie prostownika, więc pomyślałem sobie, że rzucę małym rantem. Ostatnio zacząłem nagrywać dużo więcej, jak przygotowuję posiłki i tak dalej. No i oczywistym jest fakt, że wszyscy się dopierdalają do brzucha mojego wielkiego, ogromnego. Zawsze mnie to bawi. Ogólnie nazywanie kulturystów jakimiś betoniarami, nie wiem, brzuch ciążowy czy coś takiego. Bo to zazwyczaj są goście, którzy, nie wiem, ważą po 60-70 kg. Nie ujmując oczywiście takim ludziom, tylko że jakby nie zdając sobie sprawy z tego, że organizm rośnie cały, więc jakby wszystko rośnie. I na masie, gdzie mamy tyle jedzenia, to jest niemal niemożliwe, żeby talię mieć non-stop płaściutką, więc jakby tutaj nie wiem, skąd się bierze taka potrzeba hejtu, ale znaczy to jest też zrozumiałe, no nie, ludzie mają jakąś taką potrzebę dziwną, żeby komuś robić przykrość. Nie wiem, czy to się wywodzi z tego, że sami mają po prostu, nie wiem, cięższą sytuację w życiu, czy coś. No w każdym razie, jeżeli to komuś pomaga, to bardzo spoko. Najbardziej zabawne jest to, że ja zawsze później wrzucam zdjęcia, czy to z jakichś zawodów, czy ogólnie z prepa. I wszyscy mi zawsze piszą <laughs> na Instagramie, że talia zajebista, że sztos talia i tak dalej. Gdzie ja od lat mam taką betoniarę talię na masie i jakby nigdy mi to nie zrobiło żadnego problemu. To nie jest tak, że ta talia rośnie jakoś okropnie z roku na rok, więc ja się tym zupełnie nie przejmuję. No i tak tyle chyba chciałem powiedzieć, że trochę mnie to zawsze bawi, że ludzie tak czasem mam wrażenie, że wchodzą na czyjeś vlogi tylko po to, żeby coś wyłapać, żeby się przypierdolić, nie? <laughs> Więc no, pozdrawiam, pozdrowienia dla tych wszystkich ludzi. A co? Ja muszę wstać i iść dalej. Kolejny przystanek już sobie w głowie ustaliłem, gdzie jest. Więc muszę dojść do tego punktu i później do punktu docelowego. Później zrobić dokładnie to samo, tylko w drugą stronę i będzie dobrze. <laughs> A tutaj w domu Wam pokażę taki jeden z ciekawszych posiłków, może dość nietypowy dla wielu osób, więc może ktoś sobie coś podpatrzy. Mam tutaj po prostu 300 gramów zesmażonej cukinii. Do tego na patelni dorzucam od razu kurczaka, polewam ketchupem, czy tam ketchupem, jak to mówi. To wszystko razem zasmażam, a na koniec polewam wszystko masłem migdałowym. Tylko już nie na patelni, tylko jak oczywiście z patelni zdejmę. I taki posiłek posypuję solą i jem. Bardzo, bardzo dobry, bez węgli. I naprawdę kozacko to smakuje. Może to się dla kogoś wydawać dziwne, że kurczak z masłem migdałowym i jeszcze do tego cukinia, ale naprawdę jest to bardzo w porządku posiłek, więc jak ktoś szuka jakiejś inspiracji, to może go to zainspiruje.
Dobra, no dzisiaj to tyle. Pokażę wam tylko ostatni posiłek. Mam tutaj 125 gramów. Jezus Maria, jak to się nazywa? Mąka ryżowa. Mąki ryżowej właśnie w formie kleiku. 100 gramów banana, 20 gramów masła migdałowego, kakao zrobione w pastę i 250 gramów indyka. I tak kończę swój dzień. Jest tutaj 120 gramów węglowodanów, 50 gramów białka i 10 gramów tłuszczy. Jak ktoś dotarł do tego momentu, to myślę, że już po takim czasie gadania non-stop wie, co robić. Dziękuję bardzo i widzimy się jutro o 18:12.